Witam na moim kanale, gdzie zaprezentuję słuchawki Razer G dwadzieścia gamingowa w takim zielonym wystroju. Tutaj macie mały unboxing. Chcę się rozpakować nowe słuchawki. To są słuchawki G dwadzieścia pięć. Tu mamy posiemkowane i naklejki. Tu mamy instrukcję. Tutaj mamy przejściówkę do telefonu voice'em typ, typsa. Tu mamy dodatkowe y, mamy gumki, mamy jakieś plakaty na ucho i jeszcze mamy klipsa. Klips to ważna sprawa. I tak się prezentują słuchawki na czarno. Logo firmy. I to są czarne słuchawki. Magnesowane. Fajnie mają niebieskie gumki i końcówka szkorpionowa.
Mamy takie naklejki. Nie wiem na co, ale na coś na pewno. Bo na słuchawki to nie. Ale może na piórko albo na latko. Tu mamy słuchawki dwadzieścia, gamingowa. Na pudełku mamy zielone, a tutaj mamy, a tutaj mamy takie czarne, trochę nietypowe. Ale fajne mają na kablu i swoje rany. Ten kabel typ C potrzebna, jakoś nie ma nowoczesnym telefonem typu szaka, to można zastąpić typem C. I też fajnie mamy tutaj klipsa. Tu mamy taką plecakę na ucho. Mamy klipsę, to jest właśnie słuchawka, żeby kabel nie, nie latał po, po świecie. I tak wygląda pudełko. Naklejki, słuchawki. I tak wygląda unboxing. Krótki na temat słuchawek. Jest kilka słuchawek tego typu, ale tamte mają zielony kabel. I, i mogę dać link, jakoś chcę, wiecie, się kupiłem takie fajne słuchawki, to mogę dać link i opisie pod filmikiem. No i subskrybujcie, komentujcie i do następnych filmików na moim kanale.